Magnificencjo, najdostojniejszy księże rektorze wraz z moderatorami naszego seminarium, drodzy kandydaci do diakonatu Adamie, Arturze, Hubercie, czcigodni księża, proboszczowie i przyjaciele naszych alumnów, czcigodne siostry zakonne, drogie rodziny naszych alumnów, wszyscy bracia i siostry. Przeżywamy wielką uroczystość święcenia diakonatu. Minęło już 5 lat, a czas szybko leci i nasi alumni zostają powołani do posługi diakonów. I są już bardzo blisko Chrystusowego kapłaństwa. Rozpocznę od myśli, którą nasi diakoni napisali na zaproszeniach, które otrzymaliśmy. Mamy tam fragment z Dziejów Apostolskich, mówiący o ustanowieniu 7 mężów. Czytamy: Upatrzcież zatem, bracia, 7 mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. Podkreślę, powtórzę, mieli to być mężowie cieszący się dobrą sławą, byli to mężowie pełni ducha i mądrości. Modlitwa święceń, którą będziemy odmawiać, te cechy, te wymagania komentuje i jeszcze szerzej omawia. Bo diakoni według nauki Kościoła powinni odznaczać się takimi cechami: miłość bez obłudy, troskliwość o chorych i biednych, powaga pełna pokory, czystość bez skazy i przestrzeganie duchowej karności.
W obyczajach ma jaśnieć zachowywanie przykazań, aby czystość życia pociągała innych do naśladowania. To bardzo ważne cechy, ale wiemy też, że bardzo trudne, żeby nimi żyć. Skąd więc czerpać siłę? Trzeba zapatrzeć się w Pana Jezusa. Pan Jezus w Ewangelii, którą słyszeliśmy, tak mówi. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo. Ale jeżeli obumrze, przyniesie plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Przepiękne słowa, drodzy diakoni, wy je wybraliście jako Ewangelię. Napiszcie sobie te słowa na widocznym miejscu, bo musicie naśladować Pana Jezusa, który nie przyszedł po to, aby Mu służono, lecz po to, żeby służyć. Kapłaństwo to służba. Wasze życie to obumieranie ziarna. Oznacza to, że całe wasze życie musi być na wzór ofiary krzyża. Przywołam świadectwo świętej siostry Faustyny z jej dzienniczka. Zaraz po ślubach wieczystych, w czwarty dzień, kiedy odprawiała godzinę świętą, w kaplicy ukazuje się jej Pan Jezus. Ale nie ten piękny z obrazu Jezu ufam Tobie, tylko ukazuje się jej Pan Jezus cały pokryty ranami, ubiczowany, zakrwawiony. I mówi do siostry Faustyny: zobacz, kogoś poślubiła.
Pokazuje jej się z ranami, ubiczowany i mówi do niej: zobacz, kogoś poślubiła. Drodzy diakoni, zaślubiacie takiego Chrystusa. To w Jego ranach jest wasze uzdrowienie. To w Jego ranach jest droga każdego księdza. Żyć nie dla siebie, ale dla innych. Nawet jeśli trzeba cierpieć rany. To jest obumieranie, o którym mówiła Ewangelia. Ziarno musi obumrzeć. I konkretna droga realizacji tego obumierania musi być drogą radykalizmu ewangelicznego. Tego dzisiaj potrzeba. Właśnie radykalizmu. Na czym on polega? To jest życie według rad ewangelicznych. I te rady to nie są tylko dla zakonników. Te rady są dla nas kapłanów. Pierwsza rada to ubóstwo. Pieniądze są ważne, ale nie mogą być najważniejsze. Nikt nie może dwóm panom służyć. Czystość. Ślub celibatu. Celibat oznacza rezygnację z małżeństwa, aby całkowicie oddać się Panu Jezusowi. Tutaj nie chodzi o to, żeby być bardziej dyspozycyjnym dla ludzi. To jest motyw dalszy. Tutaj jest znacznie więcej. Celibat to całkowite oddanie się Jezusowi, Chrystusowi. To jest dać się porwać Jego miłości i w tej miłości służyć innym. Pomaga nam to zrozumieć jedno ze źródeł celibatu. W Starym Testamencie Kiedy 12 pokoleń wchodziło do ziemi obiecanej, każde pokolenie otrzymywało ziemię, żeby miało z czego żyć. Jedno pokolenie, Lewici, nie otrzymywali ziemi. Lewita żył tylko Bogiem i z Boga. Nie miał materialnego zabezpieczenia w ziemi. Ufał jedynie Panu Bogu. Wierzył, że Bóg będzie troszczył się o niego. Pięknie to wyraża jeden z psalmów. Psalm 16 mówi: Pan częścią dziedzictwa i kielicha mego. To właśnie Ty mój los zabezpieczasz. Nasze zabezpieczenie jest w Bogu. I posłuszeństwo, trzecia rada ewangeliczna. Ono nie zostało wymyślone przez człowieka, ale ma również źródło w Bogu. Możemy je tylko zrozumieć w posłuszeństwie Chrystusa. Czytamy w Ewangelii słowa Pana Jezusa: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał. Jest to posłuszeństwo aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Święty Paweł przepięknie w znanym hymnie nam o tym mówi. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, ale ogołocił samego siebie. Przyjął postać sługi i stał się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. A więc nasze posłuszeństwo to naśladowanie Chrystusa. Ma być bezwarunkowe, natychmiastowe, chętne. Niedobrze jest, jeśli zamiast Ewangelii wchodzi tylko ludzkie kombinowanie i szukanie siebie. To jest droga pokonywania słabości, zmagania się samemu z sobą. To jest walka z naszym egoizmem, aby szukać Boga, a nie siebie. To będzie prawdziwy postęp duszy.
I w tym wszystkim koniecznie musimy wspierać się modlitwą. Gdy dzisiaj panuje aktywizm, niech jak najwięcej będzie modlitwy. Zobaczmy, sam Pan Jezus wielokrotnie oddalał się na górę. Spędzał całe noce na trwaniu przed swym Ojcem. Modlił się w samotności. Drodzy diakoni, przyjmujecie na siebie obowiązek odmawiania brewiarza. Niech będzie źródłem wszelkiej mocy. Niech nigdy nie zostanie zaniedbany. I miejcie też chwilę trwania na modlitwie, na adoracji. Te chwile naprawdę uskrzydlają. Im więcej adoracji, tym mniej grzechu. Mechanizm jest bardzo prosty. I Bóg wybiera was, słabych, aby czynić was mocnymi, aby objawiać swoją chwałę poprzez wasze życie. Bo to, co jest mądrością u ludzi, jest głupstwem u Boga. Przeto przypatrzcie się powołaniu waszemu. Niewielu tam mędrców według oceny ludzkiej, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybiera właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców. Wybiera to, co niemocne, aby mocnych poniżyć. Bóg wybiera was słabych, aby poprzez wasze życie okazywała się Jego chwała.
Ma być nie chwała ludzka, ale chwała Boża. Przyjmijcie więc ten wielki dar powołania jako wielki dar Pana Boga, aby poprzez wasze życie objawiała się Jego chwała. Amen.